Hej, hej, tu Karinka. Dzisiaj właśnie pokażę Wam, czy nawet pokażę Wam, sama pierwszy raz robię, placki na płatkach owsianych, tak jak my mówimy na to haberfloki, z bananem. <laughs> Pierwszy raz to w ogóle robię, jeszcze nigdy nie robiłam. Jest to ogólnie takie dla, dla dietetyków, żeby wspierać dietę i tak dalej. Mi to nie jest potrzebne, ale spróbuję. Jest, bo zaciekawiło mnie, jak to może smakować. I tutaj Stefan coś się odchudza, więc dla niego akurat super, ale wątpię w to, że mu to będzie smakować. Teraz tak, pierwsze, co się teraz przed chwilą dowiedziałam, to, że wyglądam jak stara baba. No nie wiem, wyglądam jak stara baba. <laughs> Mam włosy spięte, dlatego że gotuję. Wiadomo, że jak się gotuje, to należałoby włosy dłuższe spiąć, żeby nie dostały się do jedzenia, więc tak też to robię. A więc tak, zapraszam Was, żebyście mnie obserwowali, jak ja właśnie gotuję. Więc tutaj mam miskę, banana, dwa jajka i pół szklanki, jak to mówią, tych płatków owsianych, haberfloki. Ja jest, jeszcze w domu je skruszyłam, żeby nie były takie całkiem duże, to miksera ten i wymieszać, nie? Żeby były takie bardziej mniej, no drobniejsze, bo akurat miałam całe. Właśnie nie wiem, jak mi to wyjdzie, nie mam pojęcia, więc dodajemy pół szklanki tych haberfloków, jak my to mówimy. I tak, dwa jajka całe się do tego dodaje. Tak czytałam. Nie powinny być na upaszty. Świeżo kupiłam. No idź. Niekiedy taki zostaje w nich. Co? I teraz e, mieszamy to. Trzeba to wymieszać i na dziesięć minut, około dziesięć minut odstawić, żeby te płatki wciągnęły trochę tego jajka i się takie trochę lepiej zrobiły, takie miększe. Więc mieszam, mieszam, mieszam i za chwilę odstawiam i robię banana.
Tak. To już jest wymieszane, więc zabieramy się za banana. Tutaj mam. I nasz bananek. Banana może tym widelcem i gnieciemy, gnieciemy na takie małe, drobne widelcem, na drobno całkiem i mieszamy z ciastem. Tak, jeszcze trochę. Aż będzie taki całkiem braj z tego banana. Jak będę chodzić tak troszkę dziwnie, to się nie zdziwcie, bo ja dzisiaj trenowałam i strasznie mnie jeszcze nogi bolą, skurcze miałam. <laughs> Bo jak już wiecie, zaczynam trening. Ja znowu wracam do ćwiczeń. Pewnie też będę filmiki nagrywać, jak ja ćwiczę. Moi, moje zestawy ćwiczeń, już parę ich jest w internecie. Znajdziecie pod tytułem Ćwiczymy z Karinką. I tutaj mamy, może teraz gotujemy z Karinką. <laughs> I dodajemy całego pogniecionego banana do tego ciasta. Całego nie zużyłam, troszeczkę tu jeszcze zostało. Ale może jeszcze troszeczkę tego banana.
Kurczę, mogłam z domu wziąć więcej tych bananów. Mam w domu, a tutaj przyniosłam tylko jednego, bo ja tutaj nie urzęduję, to jest dom Stefana. Ja tutaj jestem tylko gościem, albo tutaj sprzątam. Ale tak urzędować, to ja urzęduję sto metrów dalej. Więc muszę jeszcze troszeczkę zostawić z tego banana na wierzch, dekoracja. Fajnie się gniecie ten banan. Zaraz powstaje taka fajna ciapka. Pachnie pysznie, bananowo. Rozmieszujemy. W międzyczasie już sobie palnik włączę, żeby się zagrzewał. To znaczy się palnik, to powiedziałam, ja mam w domu palniki, a tutaj mam piec e, na prąd. <laughs> Tak. A więc mamy uzyskaną taką fajną masę. Jeszcze łyżka. I za chwilę. Właśnie ktoś mi pisał, że trochę em, ciasta kapnąć na patelnię, czy żeby sprawdzić, czy jest olej rozgrzany, albo jakoś tam wodą prysnąć, albo coś takiego. Są różne metody, co żeście mi pisali wtedy. Więc spróbuję może tym ciastem, ale to jeszcze chwilę będzie trwać. I nim się to narozgrzeje, to też ciasto się fajnie naprężnieje. Więc może teraz króciutka przerwka i za chwilę się znowu widzimy. No i tak, i znowu się widzimy. Teraz tak sprawdzę, jak to jest właśnie Nie. Jeszcze nie jest rozgrzany. Nie syczy. Ale spróbujemy, jaki on będzie. Ten malutki kawałeczek. Już chwilę grzałam, ale widocznie się jeszcze nie rozgrzała. Pauzę. A więc kolejna próba. O, teraz już się coś dzieje. No to już możemy zaczynać. Tak. Trzeba je trochę ubić, te placki, bo one są bardzo takie gęste. Och, i już trzeba zmniejszyć. I teraz. Pierwszy raz to robię. Tak. Jaki piękny. To tutaj wyciągamy. No i się smaży. Jeszcze chwilkę. No tak zawsze na wyczucie, zależy jaki ogień jest, trzeba pilnować, żeby nie było za mocny, za ostry. A to trzeba patrzeć. I patrzymy tak, żeby było dobrze. Robię to pierwszy raz, więc zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Tak. I jeden mamy. Od razu nakładamy następny. Ubijamy lekko, rozprowadzamy. Jest na dwójce, dobra. Nie powinien być za ostry. I patrzymy, co się z nim dzieje.
Jeszcze może chwila. Ciekawe, jak to będzie smakować. <laughs> Tak. Więc tak, ja sobie tutaj będę piec, a was może spauzujemy i za chwilę się widzimy, jak już jemy. No i już tutaj mamy gotowe placki z banana. Tak fajnie wyglądają i zapraszam do jedzenia, kosztowania. Jeden. Stefanowi taki większy. Trochę banana jeszcze. Tak. I teraz może skosztuję, nie, widelca nawet nie trzeba, ale mm, trochę później może sobie wezmę tego syropu, ale najpierw skosztuję właśnie, jak to w ogóle smakuje na czysto. Mm, mm, jak mm, od czasu do czasu to nawet jest ok, ale teraz tak, żeby to, nie wiem, co jakiś czas, no to to można, ale nie żeby teraz to mm, bieżąco jeść, to dla mnie to nie jest nic. Chociaż muszę powiedzieć, że bardzo smakuje, ja lubię banany i fajny aromat bananu jest, jest bez cukru, a jest słodkie. To jest duży plus, bo cukier jest niezdrowy, jak wiemy. Więc jak dla zdrowia, to absolutnie polecam. Ktoś może użyć trochę mniej tłuszczu, bo ja używam, no tak bardzo znowu nie patrzę na to, żeby było to takie, bo ja nie potrzebuję diety, ale oczywiście można ten tłuszcz kokosowy wejść albo na przykład jakieś tam oliwy z oliwek, czy coś tam takie są różne alternatywy. Ja akurat zwykłego tłuszczu używam, więc akurat tutaj to niezdrowe, no to trochę jest, no ale tak jak mówię, że ja dla mnie nie ma za bardzo znaczenia. <laughs> A jak ktoś się chce odchudzać, to jak najbardziej polecam właśnie placki z banana. Może Stefan, ty skosztuj?
No, to śmietana.
Nie wiem.
Już se piznął.
O kurwa. A to dziwne jest. To jest taki, taka konsystencja jak ziemniaczany choćby.
No ja skosztuję. No.
Ale bardzo ten banan zalatuje.
No, jak ktoś lubi banana.
Swoją drogą dobry, swoją drogą dobry. No takie, takie ziarna w tym czuć. Mhm. Takie ziarna czuć, takie. Ale dobre.
No ziarna, bo to są ty, bo pomimo, że już są e, dosyć zdrobnione, ale to są właśnie te kawałki tych haberfloków, płatków owsianych.
No. Mhm. No ale gdzieś, dobra. Mhm.
No, myślałam, że ciebie to nie będzie smakować, tak?
Nie, całkiem całkiem. Mhm.
Tak? To mogę ci to częściej robić?
Częściej, nie wiem.
<laughs>
Może raz w miesiącu.
No. <laughs>
Mm. Nie no, zły nie jest, ale...
E, nie, to się nie odkręcał, to się tak.
No właśnie. Nie no, zły to nie jest.
No nie, no, że widzisz, jest e, zdrowy, e, mało kaloryczny i może być pyszny.
Mm.
No, tylko że ten mój olej to akurat do zdrowych się nie zalicza, no ale e, są alternatywy. <laughs>
Olej, ten zyruk to, to są chyba same kalorie.
Mm, no, nie jest akurat zdrowy.
Mm.
No to tak.
Mm.
To.
Taki choćby deser albo śniadanie. Mogło to być. Mhm. Jak robisz śniadanie, to już, no.
No, no, tak.
Mhm.
No to tak, zakończymy filmik. Placki zrobione, udały się i może ktoś się też skusi, też zrobi. To zapraszam. Pamiętajmy o subskrypcji i podejrzewam, że więcej filmików jeszcze będzie z serii Karinka gotuje. Więc trzymajcie się, narka, pa.